Okej, kochani, także witam was wszystkich bardzo gorąco i serdecznie. Ja jestem cpotworek, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Tutaj macie przycisk subskrybuj, także zostaw suba, lecimy po trzydzieści tysięcy, więc nie możesz tego przegapić. A ja już was serdecznie wszystkich zapraszam. Ogólnie jestem dzisiaj z Dariatką i z e, Cedi. Tak, także jestem dzisiaj z Dariatką i z Cedi, także możecie się przywitać.
Tak.
Tak, siemka.
Hejka, hejka, hejka.
O, no i dobra, i co będziemy robić? No to zaraz...
Dobra.
Będziemy robić pranka wszechczasów.
Tak, dokładnie.
Tak.
<laughs>
Na Nitashim! <laughs>
Tak, tak. Oni też nam trochę dzisiaj y, zaszedł za skórę, nie?
Tak, jak ktoś nie widział, to musicie wbijać na streamy i do Dariatki, i do Cedi, i do mnie, i do
Ja nie mam
Tak, koniecznie.
Nitashiego.
akurat, <laughs> ale dobra.
O, <gasps> o proszę. No to się dowiedziałem ciekawostki.
Dobrze, dobrze.
No, także musicie wbijać, patrzeć, bo dzieją się różne śmieszne rzeczy. No i dzisiaj między innymi stwierdziliśmy z dziewczynami, że zrobimy pranka Nitasiemu.
Pranka.
Więc ja tutaj
Rzucaj wełnę.
Opłacić, proszę bardzo.
zaczynam. Yy, proszę bardzo.
Bo ogólnie Hegemon się cały czas chwali, że on ma wszystkiego najwięcej, więc...
Jesteś sponsorem.
A czemu ja nie mogę tego wziąć?
Tak. Proszę bardzo, nie wiem.
O, mam, mam, mam,
Jak to? Dobra.
No bo ja to wyrzucam cały czas.
dobra. Dobrze, dobrze.
Proszę bardzo.
Dobra, rzucaj, rzucaj.
To jest pierwsza tura. E, jeszcze białych.
Dobra. Jeszcze mogę coś wziąć. Super, super, że udało się znaleźć sponsora nagród.
Dobrze, proszę bardzo, czekaj. O, op opróżnię sklep, <laughs> dawaj masz. Ale to i tak ma dużo.
Ty, on jest sponsorem pranka tutaj.
Proszę bardzo. To już jest cała biała.
Ty, potworek jesteś...
Biała jest cała już.
Dobra, to ja idę zanieść, bo już nie ma miejsca.
Dobra, to zbieraj też Cedi, też czekaj.
Dobra.
E, to jeszcze tak, niebieska.
No, dajesz. No, no.
Maj, muszę do Jakusa wziąć całą, poczekaj. Dobra, git. Dobra, dobra, to daję ci, proszę bardzo, proszę bardzo, cała niebieska wełna.
Dobra. Dziękuję. No, spoko, spoko.
Jak ma, masz jeszcze miejsca, czy już nie?
Oj. Nie mam już, bierz, bierz.
Dobra, dobra, to ja teraz już zaraz będę szedł w takim razie.
Dobra, idę odłożyć.
Dobra, zaraz Walduś jeszcze przyjdzie, nam pomoże tutaj transportować,
Okej.
Dobra, to ja biorę jeszcze niebieską jasną całą, bo mam też niebieską jasną jeszcze.
więc mam nadzieję, że damy radę.
Jakby nam
Tak, no, no.
Okej.
zabrakło, powiedzmy, ze sklepu tej wełny, która jest w tych pojedynczych skrzynkach, to mam jeszcze u siebie na bazie jakieś tam, powiedzmy, wymieszane kolory, więc też można wziąć.
O, super. Super.
Dobra, to lecę tam do was. No, także nie wiem, czy było powiedziane. Było powiedziane, że chcemy ocieplić mu e, kasyno. Bez kitu, bo chcemy ocieplić kasyno.
Właśnie, może zacznijmy w ogóle od początku. W ogóle wiecie co, chodźcie pod kasyno i powiemy, co
Idę. Ocieplamy
Dobra,
będziemy robić.
wizerunek dzisiaj.
dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Chodźcie, tutaj staniemy pod tym kasynem i powiemy.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
No bo kto jest pomysłodawcą? Dariatka.
Pomysłodawcą jestem ja, tak.
Dariatka, pewnie tak.
Ja zawsze wymyślam najbardziej wredne pranki.
Tak, tak.
<laughs> Najbardziej wredne.
Na Nitashim. I mam pomysł na jeszcze jeden, ale to...
<laughs> Ej, ale jak on będzie zdziwiony, jak to, <laughs> jak wejdzie.
<laughs> No.
Tak, on się w ogóle nic nie spodziewa. Totalnie.
<laughs> Dobra, i tak w ogóle tu jest to kasyno. Kurczę, potężne jest, potężne jest to kasyno, powiem
O,
No, fajnie wygląda.
tak.
jest, jest.
Ja cię tam u góry nawet coś jest.
Trochę się obawiam.
No.
Ja cię, ale
Serio.
No.
no.
A my chcemy je ocieplać y, wewnątrz, no wewnątrz to ocieplamy, tak?
To
Jakby.
Nie, no ja chciałam z zewnątrz właśnie, tak wiesz, dookoła, no.
z zewnątrz. <gasps> Jakby to, ej, to będzie pięknie wyglądało. Dobra, mam.
Dookoła?
No, no.
O mój Boże, przecież jak...
Ewentualnie, tak pomyślałam, że jeżeli się nie wyrobimy i jeżeli zabraknie wełny, to
No.
No.
po prostu tutaj z przodu, tą centralną ścianę, a tył zostawić, ale zobaczymy.
Aha, czaję. Dobra.
Zobaczymy, jak wyjdzie. W ogóle wiecie co, ten prank to już po prostu wisiał na włosku, była taka sytuacja, wyobraźcie sobie, bo Nitashi pojechał na ryby.
No. No.
O proszę.
I wychodzi, wychodzi pod dom i ja patrzę, że coś klęka przy samochodzie i się okazało, że mu zeszła y, powietrze z opony.
O Jezu,
I ma dziurę w oponie. I już,
Oj.
najgorzej.
już była taka szansa, że nie pojedzie, ale sobie dopompował i pojechał gdzieś tam na wulkanizację, więc uda się, uda się, zrobimy to.
<laughs>
Okej, super.
No to pięknie, to mamy czas. Teraz tak, no to Gdzie są te skrzynki? Dawaj, to wsadzaj wełnę, my pójdziemy po kolejną już. Kolejny,
Tak,
No, no to tutaj
kolejna dostawa.
tak, lecimy.
dajemy. I rzucam pod nogi.
Myślę, że można zaczynać już. Ja też rzucam, także
Pod
Dobra, dobra.
zbieraj, zbieraj, Dariatka, my będziemy szli zaraz po następną steady dostawę
nogi.
Ja cały czas zapominam, że wy nie możecie tutaj wkładać.
jakby. No tak, my nie możemy wkładać ani budować, także ty
No.
No.
będziesz tutaj musiała być odpowiedzialna za, że tak powiem, e, dekoracyjność tego <laughs> wszystkiego.
Dobra, dobra. Będę inżynierem.
Tak.
O, bardzo dobrze, a my po prostu będziemy tutaj nosić steady wełnę.
Dobra, to idziemy po resztę.
To chodź.
Dobra. A, jeszcze tutaj.
Czekajcie.
Dobra.
No, rzucam ci pod nogi, bo chciałam poczekać, aż
Dobra, dobra.
To w ogóle Cedi, jak rzucasz?
włożysz już. Tak?
Ctrl Q, Ctrl Q od razu się wyrzuca.
No, wiem, wiem. Spoko.
Dobra, to dawaj, to i lecimy.
A chcesz, Cedi, jeszcze fajny protip, jak wyrzucić wszystko na raz?
No.
O, to co, to jest to, co mi mówiliście? Uczyliście mnie? To jest to?
Tak. Słuchaj, wejdź sobie w ekwipunek.
O.
Ile masz na przykład, ile masz, masz niebieską wełnę jeszcze albo białą? Nie wyrzucaj przez chwilę.
Eee, mam.
Dobra.
Dobra, mam białą samą, no.
I weź sobie, kliknij teraz prawym, y, lewym przyciskiem myszy na białą.
No.
Uczymy się grać w Minecraft.
Kliknij sobie shift i dwa razy na resztę białej.
Zostawcie trzysta lajków pod tym filmem. trzysta lajków pod tym filmem będzie kolejny prank od C-Potwora Igora.
I na przykład na skrzynkę. Wyrzuci.
Także bajunio.
A, rozumiem, ale ja nie, no, to, to jest dobre, tylko że nie
Lecimy i zaraz zobaczymy.
Tylko że ty
mogę właśnie teraz,
Uuu.
tutaj nie możesz, no bez
tak,
Ale kurde,
kitu.
tak, to nie mogę po prostu tak, o dobra, już.
dobrze wychodzi, dobrze wychodzi. Jestem mega zajarany w ogóle tym pomysłem, widzowie.
Jest!
Mega fajnie wychodzi ten prank.
Wszystko za tobą jeszcze.
Wszystko? Dobra, dobra.
Dobra, to
O, dobra, mamy
Chyba
chodź, chodź Cedi,
to.
wszystko.
lecimy w takim razie. No, a tutaj już myślałem, że można zaczynać
No.
Dobra, lecę z wami.
powoli, Dariatka.
Ogółem, słuchajcie, postanowiłem, że wam teraz tutaj trochę to przyspieszę, bo jakby tutaj nie ma nic ciekawego, po prostu sobie zbierają wełnę, więc miłego timelapse'u, słuchajcie.
Nie widać, nie.
Tak fajnie jest. No, jakiś czarny kloc nam zasłonił.
Ej, dobrze idzie. I wy to robicie wokół od razu cały?
Tak, tak.
Tak! Ale kozak!
No, chyba idzie, idzie chyba dobrze.
Ja.
Ej, dobrze idzie!
Jeszcze niebieski.
A jakbyś, jakby ten, takie, wiesz, jak masz takie y, frotki, takie gumki, coś nakład jak nakładasz, to jest to, dokładnie.
No, no, no. Bez kitu.
Dobra, y, Daria, y, ja mam jeszcze wełnę teraz, to od razu może wyłożę, co?
No. Dobra, dobra. To czekaj, wyłożę to, co mam, żeby mieć miejsce.
To wygląda pięknie.
Dobra, dawaj.
Dobra, git, wszystko. To jest cała wełna.
Wszystko, super, super, dobra.
Cała wełna, myślę, że wystarczy, myślę, że wystarczy, tak patrząc na to, ile już, ile zużyliście, ile tak mniej więcej poszło.
I... No.
Wiesz co, na jeden, yy, na jedno kółko idzie tak mniej więcej dwa staki.
Okej, no to na luzie starczy, to wydaje mi się, że, że już wystarczy na pewno.
Też tak myślę.
O, Walduś tutaj, prorok kaktusowy, witam.
Też tak myślę, że wystarczy.
Uszanowanie.
<laughs> Szanowanie.
Tak. <laughs> O!
Kurczę, nie ma
Oj, piękne.
Ole koza!
miejsca w skrzynkach, dobra.
O je Jezus, jeszcze tutaj dla wierzących.
Kaktusy! Kaktusy, dziękuję.
Ja też wierzę w kaktusa.
Dobrze, też. Oj.
O kurde, a wy macie wdzianka kaktusowe.
O, pięknie.
Ale kozak!
Ale fajnie.
Ja. Fajne, fajne.
Tak, yy, ja, żeby Waldusiowi było miło, to też przejęłam jego religię kaktusową.
O, proszę, ja też, zobaczę, potworek też wierzy.
<laughs> Jak to
<laughs>
Wiara. <laughs>
wygląda? Ja cię.
Jezu, jak fajnie wyglądasz z tymi oczami.
Bez kitu, tak widzę teraz jak...
Pani kaktus doktor, super.
<laughs> Pani kaktus, o, proszę bardzo.
<laughs> Ekipa kaktusa, ekipa kaktusa.
Ekstra, tak jest. Dobra, yy...
Najlepsze na wszystko jest kaktus, chciałam powiedzieć.
a jak?
Tak.
A jak?
Ale chciałabym zgłosić, że Walduś wczoraj został okropnie ok- okradziony, ponieważ został zabity.
O mój Boże, co się stało?
Przez kogo ty zostałeś okradziony? Przez Evrona chyba, tak? Kto cię zabił, Walduś? Tak.
O nie.
I wyobraźcie sobie, że nie dość, że ukradli
O nie.
Palimy ich.
mu seta, to jeszcze ukradli mu kilka kaktusów.
<laughs>
Co?
To
No.
O nie, najgorzej.
nie, tak nie może być.
A czy jest już świątynia wiary? Wielkiego
Właśnie.
Właśnie, czekamy.
kaktusa? Właśnie. Wyznawców coraz więcej, a świątyni brak.
No właśnie, Walduś.
No, coraz więcej masz, jest osób.
Czekamy, aż Nitashi zbuduje. A no widzisz, on teraz będzie miał inne problemy
A.
Aj.
<laughs> No teraz,
<laughs> na głowie.
<laughs>
teraz to będzie... Dobra, i Walduś, ty, ty, ty musisz budować, my nie możemy.
Dostał cztery K? Od kogo dostał cztery K? Od ciebie? Za budowę?
No i jeszcze nie wybudował?
O ja.
O nie.
O nie, utknęłam tu, utknęłam w środku.
O nie!
O dobra, udało się.
Czekaj, oj.
A, jesteś? Dobra.
Oj, oj.
<laughs> Boże, jak on to zobaczy, jakie to będzie złoto.
Oj, oj.
<laughs> Ja się tak śmieję, jak na to patrzę.
Dobra.
Ej, to, ej, to wy, ej, to, a wy tak chcecie dokładnie to robić? Czy myślałem, że tak, wiesz, jakby jednym ciurem, nie?
No.
Czy tak, czy tak od, od klocka, bo jak patrz, jak tutaj masz na przykład yy, ten yy, balkon, to jak to zrobimy?
No. No.
No nie wiem jeszcze.
A, dobra, dobra, dobra.
<laughs> Zobaczymy.
Może po prostu obudujemy, nie? Może tak naokoło.
Mhm.
Jakoś tam, no.
Kurde, szkoda, że nie możemy to budować.
No.
No, mega. Ale w tym momencie, bo wy nagrywacie odcinki, nie?
Ta.
Tak.
No dlatego możecie teraz zagło- zachęcić y, ludzi, żeby głosowali, żebyście mogli.
To to wytnij to, wytnij to, Henia, jak coś i ten.
Tak. Głosujcie na, na, na kogo uważacie.
Tak! Właśnie głosujcie na aplikacji,
No.
Tak.
żebyśmy generalnie w przyszłości może mogli robić takie, a nawet lepsze rzeczy, kochani.
O właśnie.
Tak. Bo wiecie, co nas ogranicza? Ja wam powiem, co nas ogranicza. Wyobraźnia nas ogranicza, jedynie.
O proszę.
Tak.
Pięknie to powiedziałeś.
Jeżeli nie macie aplikacji, to ją ściągnijcie na komórkę Kwadratowa T V i tam możecie nas zasubskrybować i oglądać w ogóle, co robimy nawet na serwerze.
Tak. Czekaj, pokaż się, pokaż się, Cedi.
Tak?
A ty z tyłu, patrz, <laughs> z tyłu masz takie czerwone kropki na tym kaktusie.
No.
Ja myślałem, że to jest ten.
No, bo ja mam te... Ja mam, patrz, ja mam kokardki z tyłu
A bez kitu, no, no.
A, no właśnie widzę, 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 no.
głowy. Ja mam takie kokardki i jak po prostu i zakładam, no to czekaj.
<laughs>
Pyk.
Bez gitar kozak. I te słuchawki jakby stoją.
Walduś, może teraz czerwony, co? Czerwonego jeszcze nie ma.
O, no. Na samym dole jest czerwony, to dobrze, teraz czerwony można walnąć.
Dobra. A, no dobra, no to teraz... O nie, miałam tylko jeden. <laughs>
<laughs> Tak wiesz, musicie brać tych, których jest naj, jakby najwięcej, nie? Żeby je przedzielić.
Tak, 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 no.
Albo ewentualnie zrobić na przykład kilka pasków tego samego i dopiero potem, nie?
Biały teraz. No zobaczymy, jakiś miszmasz na pewno nam wyjdzie.
Znaczy mówię, białego jest najwięcej.
Coś zrobimy.
Biały, niebieski to jest najwięcej go, bo to, to jest jakby najłatwiejsza wełna.
Dobra. O nie, nie umiem tam wejść. <laughs> Ale Walduś, super jesteś, bez ciebie naprawdę byłoby mega ciężko.
No, a już jest, ej, już jest prawie połowa i szczerze.
Nie, no ja tam wpadam ciągle.
Ej, chodź, wiesz wtedy jaki mam pomysł?
Ja idę, no ja idę zobaczyć do środka, bo ja nie widziałam tak w środku w ogóle tego kasyna.
Cedi? A, ja też nie byłem się, tu chodź, wyjdziemy sobie teraz, jest to podnowione podobno.
Nie, no to koniecznie, to zobaczcie, no.
No właśnie, ja nie, nie widziałam.
To zobaczymy, a potem, wiesz co zrobimy? Chodź, wyjdziemy na to T N T potem, żeby się patrzeć, będzie lepszy widok.
No.
Coś
No, to będzie
O!
tak czuję.
lepszy. Tak, tak. Od razu
Ej, fajnie
Dobra, to chodź.
zdjęcie do miniaturki.
by było, jakbyście jakiegoś timelapsa nagrali z takiego właśnie, z takiej perspektywy.
No.
Super by było.
Ja tutaj, tu fajnie wygląda. To są na apart...
Yy, Walduś, to co, biała teraz?
Aha, ja nie mogę, dobra. <laughs> Nieważne.
Nie, to chodź, chodź na samą górę, sam chodź na samą górę.
No, no. Tam są najlepsze apartamenty na samej górze, nie?
No.
No to jest już kupili, aha, tutaj jest
Tam
Ale gubię trochę, bo po tych
wykupione.
kupił już. Team X X L kupował.
apartamentach chodzą zombie.
Z tego co wiem, wykupował.
A, no, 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 no.
Tak, tak, wczoraj.
Tam w, w biznesowej strefie.
Za tysiąc siedemset dolarów.
O kurcze.
A tutaj, ej, ale nikt nie kupił tych najlepszych.
Oj no. Ale zobacz tutaj, tutaj są ale pozamykane, kurcze.
No tutaj są pozamykane to.
Ale ładnie. I kozak. <laughs> Zobacz, to jak to już wygląda, zobacz z tą wełną.
Pięknie.
Ale trzeba przyznać, że Inarek dał radę, nie?
No.
Dał radę, bardzo ładnie.
Fajnie.
Postarał się naprawdę, super to zrobił.
Super zrobił.
Mi się bardzo podoba.
Chłopak naprawdę ma talent.
Tak.
No, to co, Cedi?
Architektoniczny.
Ho, chodź, pójdziemy na to T N T i staniemy sobie na T N T, popatrzymy, jak to wygląda wszystko. O, siemka!
No.
He, siema, siemanko.
O, siemanko.
<laughs>
Hej.
O!
Siema, siema, <laughs> ale kozak.
Walduś, to co teraz? Jaki kolor?
Obojętnie, brać po kolei, każdy będzie git. Przecież tak to, to ma ten, to ma tak naprawdę, już robi robotę.
O nie, ja spadam. O nie!
Oj!
O nie!
trzydziesty trzeci level!
O!
Drugi.
O nie!
O nie!
Ale lipa.
A najgorsze jest to, że ja się ciągle odradzam w szpitalu, bo kliknęłam łóżko, jak mnie Cedi oprowadzała.
<laughs> Robotnik Walduś szefeczka.
<laughs> No to lepiej blisko będziesz miała.
<laughs> Ej, dobra, jak tam wejść? Jak myślisz? Da się wejść na T N T? Jakoś jest na dach wejście?
Chyba się nie da, wiesz? Chyba się nie da.
Poczekaj. A, a tu, tu idą jakieś tory. Zobacz. Tu idą tory.
Czekaj, idę, idę, idę. A to chyba jest metro. To nie metro?
No, no tym metrem.
To metro. To metrem, metrem, metrem.
To tym metrem zrobić. Oj tak, to będzie lepsze. I tutaj wejść po tej górze, po metrze i na to T N T.
Dobra.
Oj, to będzie git.
Tędy tutaj wejdziesz, patrz. Ej, chodź tutaj.
Gdzie?
Tu.
Aś, woda jest, masz rację. Nie zauważyłem tego w ogóle. Jakoś tak minąłem, totalnie poszedłem i minąłem.
Tak, tak. Oj, oj. Dobra.
O, dobra. Git. Ej, kozak.
No i super.
<laughs> Ale to super wygląda, zobacz, <laughs> co robi Walduś w ogóle, dobrze.
Nie, no Walduś tutaj, patrz, on ma, to jest yy, Flash albo jakiś superbohater tak szybko, patrz.
Ta, normalnie.
No.
O, wraca. <laughs> Tym razem w secie diaksowym.
Jest!
<laughs> Dobra. Lecimy dalej. Dobra. Ej, nie, serio, będzie git. A już jest prawie połowa, już jest serio.
No, to będzie fajnie wyglądać.
Także pięknie. Pięknie, pięknie.